Witam niezmiennie serdecznie i pozdrawiam tym razem z naprawdę wielkiego kościoła, ogromnego. To kościół pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny, Królowej Różańca Świętego w Gdańsku. To kolejna stacja na rekolekcyjnej drodze, na rekolekcyjnej trasie. No i niech to będzie miejsce naszych, naszych kolejnych rozważań. Wiecie, zrobiono kiedyś doświadczenie. Takim małym jeszcze dzieciom pokazano zdjęcie takich ostrych skał w górach. I pytano te małe dzieci, chyba do pięciu lat, pytano te małe dzieci, czy te ostre skały są ostre tak przez przypadek, bo, bo inne skały spadały na nie i je poobtłukiwały, czy są ostre dlatego, że jak zwierzątko coś swędzi w boku i nie może się podrapać, to może przyjść i o te, i o te skały się podrapać. I te dzieci mówiły, że tak, że to właśnie o to chodzi, żeby zwierzątka, jak je coś swędzi w boku, żeby mogły się o te skały podrapać. To doświadczenie miało pokazać, no i pokazało, że od maleńkości mamy gdzieś wpisane w głowie, że to wszystko powinno mieć jakiś sens, że nawet w tych ostrych skałach jest jakiś ukryty sens. Tym bardziej jak wiemy, tymczasem jak wiemy, hmm, ostre skały nie mają sensu. One rzeczywiście przez przypadek są ostre, bo te inne skały na nie pospadały i tak je obtłukły. To my możemy nadać sens. My możemy nadać sens nawet najtrudniejszym wydarzeniom, najtrudniejszym rzeczom czy sytuacjom w naszym życiu. I dlatego mi się to przypomniało, bo to już kiedyś opowiadałem, a dlatego mi się to przypomniało, bo w dzisiejszym czytaniu słyszeliśmy, jak Pan, że Pan Jezus z głośnym wołaniem i płaczem zanosił błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany. I można sobie pomyśleć, jak, jak to został wysłuchany, jak przecież, jak przecież cierpiał i umarł. Ale właśnie o to chodzi, że celem przyjścia Pana Jezusa, Boga na ziemię, celem objawienia nie było uniknięcie cierpienia, nie było uniknięcie śmierci, tylko zbawienie. Oczywiście, że w danym momencie, jak coś boli, to wydaje się, że to jest najważniejsze na świecie. Ale jednak, jednak zbawienie, odkupienie to jest taka miłość, która może być większa od tego, co w danym momencie, w danym momencie nas boli. Od, może być większa od poczucia straty.
Wtedy życie może stać się ofiarą, może stać się posiewem nowego życia. To jest to, o czym mówił Pan Jezus w Ewangelii, że ziarno może obumrzeć, ale wtedy wydaje ten, ten wielokrotny, wielokrotny owoc i, czy plon. I patrząc z zewnątrz, rzeczywiście można to życie odczytywać jako stratę. No bo rodzice poświęcają się dla swoich dzieci. Ci, co się kochają, oddają swoją wolność, oddają swoje emocje, oddają swój czas, no oddają swoje życie po prostu. Ale jeśli ludzie kochają, to nie żałują tego. Dla nich ma to sens. Cierpienie może mieć sens. Chociaż cierpienie nie jest sensem życia, ale może mieć sens. I wydaje mi się, że to o tym pisał święty Jan, kiedy cytował Pana Jezusa, który mówi: kto chce mi służyć, niech idzie za mną. Kto chce być moim sługą, niech idzie za mną. Bardzo ważna rzecz, bo gdybyśmy podobnego cytatu poszukali u pozostałych ewangelistów, u Marka, Łukasza i, i Mateusza, to tam byśmy znaleźli tak, takie stwierdzenie, że kto chce iść za mną, niech bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. U świętego Jana już nie ma tego krzyża. Dlaczego? Tak sobie myślę, że po pierwsze, Pan Jezus chyba nie mówił o krzyżu. Dlatego, że dla słuchających go ludzi w tamtych czasach krzyż nie miał sensu. Krzyż nabrał sensu dopiero po, po ukrzyżowaniu i po zmartwychwstaniu. I dlatego chyba apostołowie, czy ewangeliści, Łukasz, Marek i Mateusz, zrobili, wstawili ten krzyż jako symbol, jako streszczenie, streszczenie wiary. Pan Jezus mówił pewnie o jakimś znaku. Najpewniej chodziło o literkę Taf. Literka Taf to literka z, z alfabetu hebrajskiego, którą w Starym Testamencie mieli być oznaczeni ludzie wierni Bogu. Ona jest podobna do krzyża, ale nie chodziło o krzyż. Chodziło o to oznaczenie, to znaczy Pan Jezus mówił o znaku, żeby to życie, żeby życie było znakiem. Żeby tak żyć, żeby ludzie, patrząc na nas, mogli poznać, kto jest naszym Panem, komu służymy. Takie znaki nosili żołnierze, takie znaki nosili słudzy, nosili niewolnicy, żeby było wiadomo, kto jest ich Panem. Chodziło o znak, po którym poznają, komu służymy. I święty Jan, który pisał Ewangelię już no, parę dziesięcioleci później, e, chyba już widział, że to może nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby się wyniszczyć. Wyniszczeniem, wyniszczenie nie jest celem życia. To jest, myślę, bardzo ważne.
Cierpienie może mieć sens, ale nie jest, nie jest celem życia samo w sobie. I to cierpienie to nie tylko chodzi o to, że coś boli. Wystarczy o to, że, że popatrzymy, jak życie mija. Życie jest jakąś drogą i wiemy, że już nic się nie wróci. Ta świadomość, sama świadomość przemijania jest, jest już, może być, może być już cierpieniem. I o to tu chodzi, że Bóg w tym objawieniu nadał cierpieniu sens, czy pokazał, jak można nadać cierpieniu sens. I to jest tak ważne, że można budować takie wielkie kościoły i że można takie wielkie kościoły napełnić ludźmi. Takie to jest ważne, żeby odszukać, żeby nadać sens cierpieniu, życiu, które przemija. I tu rodzi się pytanie, dlaczego dzisiaj kościoły pustoszeją? <laughs> Kiedyś opowiadali taką historię o takich y, trzech proboszczach. Jeden żył na granicy nędzy, drugi tak sobie, a trzeci miał wszystkiego potąd. I tak się spotkali ze sobą, rozmawiają, jak to, <clears throat> jak to sobie to życie układają. I ten najbiedniejszy mówi, że on tak robi, że jak policzy składkę, to mówi do Pana Boga: Panie Boże, ja to teraz podrzucę do góry, co spadnie tutaj na ten stół, to jest dla Ciebie. A co spadnie gdzieś tam na boki, co się rozsypie, ja to pozbieram i sobie jakoś z tego dam radę. Drugi mówi, mmm, to ja robię na odwrót. Ja mówię, też podrzucam składkę do góry i mówię do Pana Boga: Panie Boże, ten stół jest mój, <clears throat> więc to, co spadnie na stół, jest dla mnie. A to, co się rozsypie na boki, no to będzie, rozdam to innym, albo to będzie na, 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 na kościół. No i trzeci mówi, no widzicie, no i to jest cała tajemnica. Widzicie, bo wy zabieracie składkę, ja całą składkę oddaję Panu Bogu. Jak już policzę, to mówię do Pana Boga: Panie Boże, to wszystko jest Twoje. Jak będziesz coś chciał, to mi odrzuć. Ja z tego, ja sobie poradzę. I biorę tę składkę i podrzucam do góry. I co spadnie? No to Pan Bóg widocznie przeznaczył dla mnie. No to jest, jest z czego żyć. I tu jest, myślę, ten problem, że ludzie chcą być dobrzy, że ludzie potrafią dzielić się z innymi i ciągle chcą dzielić się z innymi. Ale kiedy zobaczą, że my, którzy żyjemy z ich ofiar, nie uczestniczymy w tych ofiarach, może wtedy kościoły rzeczywiście mogą stać się puste. Myślę, że trzeba wrócić. Trzeba w tym Wielkim Poście Naprawdę pożyć tym Wielkim Postem. Trzeba naprawdę chyba wrócić do tego, co opowiadamy ludziom, do świętych, którzy poświęcili swoje życie, niekoniecznie umierając, służąc innym, dzieląc się z innymi, którzy dali swoje życie. Trzeba po prostu to życie dać. I życzę sobie także, wam i sobie, nie tyle tego przemijania, ale takiej miłości, żeby ta miłość rodziła nowe życie, żeby tak kochać, żeby nie bać się, że komuś poświęci się siebie, swój czas, wszystko, co się ma. Powodzenia.